Wyzwoliliśmy Polskę jako papeta i jest tylko w Krakowie. Wielu z was czekało, wielu z was bało się, że nie będzie, ale moi drodzy, wraca stare intro. Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry, a z kodem KRL otrzymacie 3% zniżkę. Link w opisie. Dzień dobry, dzień dobry. Czy ktoś spodziewał się jeszcze modyfikacji The Great War na tym kanale? Powiem szczerze, że ja sam się nie spodziewałem. Moi drodzy, 1914 rok. Za chwilę rozpocznie się wojna światowa. Ruletka. Zobaczymy, gdzie mnie rzuci. Zacznę, moi drodzy, od, nie wiem, zacznę od Austro-Węgier i zaczynamy ruletkę, gdzie mnie rzuci. Swoją drogą za ten pomysł muszę podziękować jednemu z widzów na Instagramie, bo napisał mi wiadomość prywatną. Dziękuję ci, Marcin. Ale wybaczcie, widzowie, że ja na Instagramie na priv nie odpisuję, bo tam jest tak, że jak otworzysz z kimś wiadomość priv, to już masz ją cały czas otwartą i tak to musisz jakoś to blokować, coś tam ten, a nie chcę tego robić, więc... Ale możecie być pewni, naprawdę wszystko czytam, nie? Dziękuję z całego serca. Dobra, wiecie co? Ustawimy ruletkę na razie na 180 dni, bo chciałbym troszeczkę pobyć na Austro-Węgrzech. Cel sobie wezmę recruitment propaganda i się przygotujemy teraz. Dobra, moi drodzy, zaczyna się powoli. Franz Ferdinand is dead, no, czyli za niedługo dojdzie do zadymki, lecz ja mam niestety 13 kabroni na minus. Próbuję to nadrobić, bo trochę zmieniłem template, chociaż na taką głupią dwudziestkę, ale jest. Dobra, moi drodzy, zaczyna się July Crisis. Here we go, moi drodzy, zaczynamy. No i oczywiście wiecie, że The Great War to po prostu najlepsza z najlepszych modyfikacji na świecie. Wcale tutaj nie ma zamułki, prawda? Ani nic w ten deseń. A jeszcze Montenegro dołączyło do wojny. Jak na razie widzę, że paradoksowe AI mnie kompletnie nie zawodzi. Rosjanie wbijają się w moje okopane dywizje. Bardzo dobrze. W sumie nawet nie wiem, jak to skomentować, ale liczę na to, że uda mi się zmienić losy tej wojny, chociaż trochę. Aktualnie nie daję rady zrobić tutaj za dużo na razie na Austrii, ale no wygląda to nawet dobrze i wiecie co? Zabezpieczyłem też granicę z Włochami, bo wiem, że oni będą chcieli wbić noża. Tutaj Brytyjczycy próbują wylądować, dlatego też zabezpieczyłem, o właśnie, no i wylądowali. No i się udało, naprawdę. Ja teraz pójdę po nierozum do głowy oczywiście i puścimy sobie plan na ruskich, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Puścimy jeszcze ich na force ataku. Spróbujemy zmiażdżyć ruskich. Wiecie co? Tutaj w Rosji to wygląda naprawdę fajnie. Ruletka za 10 dni się kończy, jeszcze wrzucę im war propagandę przed tym, jak mnie wyrzuci i ustawię im jakieś badanie, nie wiem. No i zobaczmy, gdzie mnie rzuci za 3 dni. 2, 1, gdzie jestem? Gdzie wylądowałem? Halo, halo. Bułgaria. No powiem wam tak, naprawdę, ale to tak naprawdę mogło być gorzej, nie? Mogło być gorzej. Dobra, moi drodzy, udało mi się dołączyć do Central Powers. Zrobiliśmy sobie celik. Niedużo mi już zostało na tym kraju, niestety. Za niedługo ruletka mnie strzeli gdzieś indziej. No i ja teraz po prostu skorzystam. Wyprodukowałem jakieś beznadziejne dywizje kompletnie kawalerii. Ja teraz zamierzam skorzystać i po prostu wjechać w sam tyłek Serbów. Miejmy nadzieję, że jakoś mi się uda troszeczkę Kaisera ocalić, bo to będzie kajzerowskie ocalenie, można powiedzieć. Bijemy się po prostu na plecy i nie wiem, postaramy się narobić attrition. To jest jedyne, na co mogę teraz liczyć. Force attack, proszę bardzo. Bo wbiliśmy się ładnie Serbom w plecy. O Jezus, ale Niemcy to jest tragedia, moi drodzy. Ja nie wiem, czy tak wygląda każda gra na Great Warze, ale to wygląda naprawdę to jest przykre, nie? Dobra, jakoś ich tutaj poplanowałem, żeby wjechali. Nie wiem, nam się to uda? Nie mam pojęcia. O Jezus, gdzie mnie? Boże, Francja. François je le Papy i dało mi Francję. Jasny gwint, Afryka. Co tu się stało w Europie? Śmiechu warte. Naprawdę. To jest zbyt śmiechu warte. Moi drodzy, ja to będę ogarniał 4 lata. Dobra, Francja nie taka słaba, jak się spodziewałem, tylko musimy troszeczkę podrasować produkcję broni i sądzę, że będzie w porządeczku. Jezus, przecież ja będę cały czas czekał na powrót equipmentu. Na razie sobie po prostu postójmy, nie? Nie wiem, kto tu jest, nie wiem, dlaczego mam tu linię frontu, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. No i teraz to, co uważałem za dobre, czyli Bułgarię po prostu wjeżdżającą od pleców w Serbię, teraz uważam za przekleństwo, bo muszę jakoś tą Serbię utrzymać. Okej, można powiedzieć, że zacząłem teraz pchać po prostu na full YOLO. Niemcy nie powinny tego wytrzymać. My mamy dalej braki w broni, ale gdy widzę to, co się dzieje z Rosją, to po prostu strach, bo jak oni pokonają Rosję, to my sobie nie damy rady. Tutaj niestety Belgrad właśnie upada. Przyspieszmy upadku Serbii. Przez tą Bułgarię, co zrobiłem, niestety. No i my po prostu na full planie jesteśmy odpaleni i staramy się zdobyć albo wygrać jak najwięcej bitew. Nawet mam tutaj 100 bombowców. O, wsparłem włoski ten. Wsparłem włoskie claimy. Włosi prawdopodobnie do nas dołączą. Wreszcie, dosłownie wreszcie, już praktycznie wypalamy 90% swoich sił, ale wreszcie jesteśmy w stanie zrobić chociaż jedno przebicie. Staramy się jak tylko <laughs> możemy. Zdobyliśmy dosłownie jedną prowincję. Może to właśnie dlatego ja nie nagrywam też Great Warów, bo te mody są w cholerę nudne. Jeżeli jakbym chciał tu coś robić, to musiałbym budować praktycznie kraj od 1910 roku, nie? Bo AI jest naprawdę straszne. Okej, to jest dosyć śmieszne. Wrzuciło mnie na Austro-Węgry. I to jest, moi drodzy, śmieszne. Dobra, puszujemy dalej tych ruskich. Ruscy najważniejsi. Francuzów raczej utrzymamy. Dziwi mnie to, że nie zaopiekowaliśmy się tutaj obroną. Japonia uzasadnia na mnie cel wojenny. Nie wiem, jaki ona ma po prostu cel w tym, żeby to robić. Ruskich ledwo, bo ledwo, ale jednak przepychamy. Rozstawiłem też troszeczkę armii tutaj na Francję, żebyśmy jakkolwiek starali się ich chociaż zatrzymać, bo Niemcy beze mnie już by kompletnie padły. Tutaj na Włochach to nie jesteśmy w stanie im kompletnie nic zrobić, tak szczerze. W ogóle troszeczkę beczka, bo zobaczcie, czemu AI robi okręty po 1000 dni, jak może zrobić lepszą broń. Dobra, tutaj aktualnie powolutku, bardzo powolutku staramy się spacyfikować te lądowanie. W ogóle Ruscy się tutaj zdesantowali. Ja nie wiem, którędy i jak, ale że oni mają czas wysyłać dywizje wszędzie na świecie, nawet tutaj, gdy zaczynają przegrywać u siebie. O, jeszcze Japonia, świetnie. No i tutaj ładnie, moi drodzy, w splicie udaje nam się zwyciężyć. Świetnie. A wiecie co? Zrobimy takiego śmieszka. Release Nation, Release as Puppet. Wyzwoliliśmy Polskę jako papeta. I jest tylko w Krakowie. To ciekawe. I Piłsudski na tronie. Świetnie. A to ciekawe. Powiem wam, Jedyne, co mogłem zrobić na Austrii, no to praktycznie, nie wiem, bronić Niemiec i to było praktycznie wszystko. Powiem wam, że to ciekawe. Zostałem rzucony na Szwajcarię, która jest tak kompletnie w sumie jakby neutral, nie? Nawet nie mogę się poprosić, żeby dołączyć do jakiejkolwiek frakcji, ale wiecie co? Podkręćmy troszeczkę tempo na 30 dni. Nie no, w sumie Szwajcarię to ja przeroluję, zobaczę, gdzie polecę. Luksemburg, wow, no to jest troszeczkę śmieszne, że tak powiem. O, świetnie. Dobra, tutaj staramy się, moi drodzy, pomóc Francuzom przebijać. 99-100. Dobrze, idziemy dalej za ciosem. Francjo, luksemburskie dywizje cię wyzwolą w sensie. Dobra, Francja jest. Słuchajcie, gdyby się udało przejść na drugą stronę rzeki, to wow. Wiecie co, ja się wycofam, żeby nie tracić organizacji. Cyk. Kurde, gdzie ja jestem? Ja jestem z kimś w wojnie w ogóle? Tak. O lol. Okej, wiecie co? Podkręciłem tempo na 30 dni i nawet nie zauważyłem, jak mnie rzuciło na UK. Ustawimy ich na mocny push na Niemcy. Niech wszystkie chłopy tam lecą. W ogóle Włochy są u nas. Włochy do nas dołączyły, wjechały już na ostro. No i mam nadzieję, że zdążę, ale wiecie co? Ja podkręcę troszeczkę dni ruletki, no bo to nie ma sensu po 30 dni na kraj, bo to będzie mega nuda, nie? No i dywizje w większości są już na prowincjach, więc ty, niech lecą. Niemcy mają po jednej dywizji, bo są tak rozcieńczone wojną. Tutaj UK siada od Włoch, tutaj Włochy siadają od, znaczy na odwrót, Austro-Węgry siadają od Włoch, bardzo fajnie. Rosja jest tak słaba na tym modzie, że sądzę, że nawet Piłsudski czterema dywizjami by ją pokonał. No i wiecie co, będziemy starali się wjechać po prostu w Berlin na ostrą mocą, nie? Tutaj nawet mamy bombowiec strategiczny, to każemy mu bombardować bunkierki. I wiecie, jak przebijanie wygląda na The Great War, prawda? 1900 i patrzcie, wchodzimy do Berlina, dzień dobry, ty wejdziesz na północ, bo dobrze, że Francuzi nadążają z jednostkami, bardzo, ej, ale to muszę im pochwalić, nie? Żeby francuskie wojska nadążały za brytyjskimi, to +1. No i moi drodzy, to już będzie po Niemczech. Wspaniale, moi drodzy, rozpieprzyliśmy całe Niemcy i kapituluje German Empire, moi drodzy, maśniutko. Dobra, dobra, moje dywizje się dopiero przygotowywują, ale widzę, że Austro-Węgry naprawdę nie były gotowe, że Niemcy klękną. Ja też, tak dziwna jest ta modyfikacja, autentycznie, w sensie, tak bez kapy wam powiem, że bardzo mnie dziwi ta modyfikacja, bo wojna pierwsza trwała trochę długo i trochę inaczej, bo Niemcy były w środku Francji, tak jakby walczyli, a tutaj start wojny i Francuzi są w środku Niemiec, takie what the hell? U, jeszcze 9 dywizji, chłopie. Dobra, tutaj domykamy sobie jakieś dywizje niemieckie, no i staramy się przebić, ruletka kończy się za 60 dni. Sądzę, że za 60 dni to już praktycznie będzie po Austro-Węgrzech. Po prostu staramy się, moi drodzy, jak najdalej, jak najgłębiej zrobić wyrwy we froncie, no bo to wielka wojna, wiecie, okopy. No i wiecie co, tak troszeczkę patrzę, to ich dosyć mocno ich tutaj rozjechałem, te Austro-Węgry. Niestety nie padną, bo Wiedeń jeszcze stoi, a moje całe lotnictwo, o Jezus, oni są w Czechach, a nie tutaj. Troszeczkę wstyd. Wszystko dajemy nad Austrię. No i moi drodzy, jedna z ważniejszych rzeczy, bitwa o Wiedeń. Czy jednostki UK wjadą do Wiednia? Tutaj jednocześnie widać mądrość AI, która atakuje i broni się jednocześnie, dlatego dostaje minusów milion. Proszę wejdź tam, człowieku. 94, 6, 7, 8, no dawaj.
Kurde, czemu cancel lend lease? Dawaj, dawaj, 9. Jezus, posiłki dostali. Dobra, postanowiłem zrobić im Ragnaroka. Wycofałem dywizję z każdego frontu, ustawiłem plan tylko i wyłącznie tutaj, w tym kółku. Jak moje dywizje wejdą na front, to wjeżdżamy na ostro. Dobra, nie mamy na to czasu. 6 dni. Puszczać plan. Lećcie, chłopy. Znajdźcie wyrwy, wjedźcie w jejku. Jak mnie teraz rzuci na Austrię za te 6 dni, to autentycznie się popłaczę, nie? I co mi wylosowało, moi drodzy? Poland has capitulated, wspaniale. 0 dni, 0 dni, no. Gdzie jestem? Nie, nie, to jest żart jakiś. Dostałem się na Gwatemalę. Boże, zmieniłem kraj i dostałem się na Tybet. Nie, to jest... <laughs> Boże, po Tybecie mi rzuciło Haiti. Naprawdę. W sensie... Really? Zrandomizowałem kraj i znowu Haiti. Nie, Boliwia. Dobra, no widzicie, z Boliwii mam mi zmienić zaraz kraj. Randomize country. Dostałem, moi drodzy, Abisynię akurat. Bardzo ciekawa nacja do gry. Polecam wszystkim na Great Warze. Ale to by było na tyle z tej ruletki, moi drodzy. No niestety centralnym siłom się nie udało nic ugrać. Niemcy są marionetką UK, Czesi Francji, Bawaria Francji, Austria Francja, Republic of Turkey England. Reszta krajów została po prostu powyzwalanych po pierwszej wojnie światowej. Chyba już wiecie dlaczego nie gram w Great War i go nie nagrywam. No właśnie.